Witamy na briefingu prasowym poprzedzającym spotkanie siedemnastej kolejki Fortuna pierwszej Ligi pomiędzy Apklan Resovią Rzeszów a Odrą Opole. Wraz z nami Dawid Kubowicz. Dawid, witamy Cię.
Witam, dzień dobry.
Mecz w piątek, dwunastego listopada o godzinie siedemnastej trzydzieści. No właśnie, jakiego pojedynku możemy spodziewać się?
No myślę, że na pewno nie będzie to łatwy pojedynek. Przeciwnik bardzo ciężki. Myślę, że podobnie, podobnie grający do nas, o czym świadczy też miejsce w tabeli. Mamy do nich pięć punktów, więc na pewno każda z drużyn będzie walczyła o to, my o to, żeby się zbliżyć na dwa oczka do, do Odry i gdzieś tam myśleć o, o górze tabeli. Odra na pewno nie będzie chciała stracić tej przewagi, też się bije o, o pewnie o te cele jak szóstka. Ostatnio wygrali trzy zero, więc podejrzewam, że będzie to ciekawe spotkanie.
Wypada Bojan Gvozdenowicz. Trzeba na pewno teraz łatać szeregi obronne. Powiedz, czy nad tym aspektem pracujecie, ponieważ wiadomo, trzeba tą formację troszeczkę poprzestawiać.
No, pracujemy cały czas, ale to myślę, że to nie do mnie pytania, a do trenera. Ostatnie mecze też pokazały, że były różne absencje, czy to wynikające z kontuzji, czy, czy z kartek. Różne pomysły, tak jak przestawienie Mikulca do środka pomocy, więc myślę, że, że tutaj żadnego problemu z tym nie będzie. Są, mamy szeroką kadrę, dużo chętnych zawodników do gry. Jeden wypada, wskakuje następny i daje jakość. Bojan to też potwierdził. No, no nie fart, że, że dostał tą kartkę i, i musi pauzować, ale no, tak jak powiedziałem, są inni zawodnicy chętni do gry i na pewno dadzą radę.
Główny cel na pewno przed tym spotkaniem piątkowym to wystrzegać się błędów, zagrać absolutnie na zero z tyłu. Wiemy, że w Fortuna pierwszej lidze występują teamy, które bezwzględnie wykorzystują każde potknięcie i zawahanie.
No tak, jest też taki okres sezonu, nie można pomijać tego, że, że murawy też są w gorszym stanie. Na stadionie miejskim dużo piasku zostało wysypane, więc, więc te mecze często mogą wyglądać tak, że jedna bramka strzelona może decydować o tym, że, że zespół wygra mecz. Później drużyny często się cofają, dobrze bronią, więc no nie pomi- nie pomijajmy też tego faktu.
Wracając do poprzedniego spotkania z Górnikiem Polkowice, czy nie żałujesz troszeczkę zainkasowania tylko jednego ligowego punktu? Bo wiadomo, że optycznie przewaga była, ale z drugiej strony musimy oddać Polkowiczanom, że to naprawdę solidnie grający w piłkę zespół.
No, Polkowice pokazały do tej pory w lidze dużo dobrej gry, napsuli krwi dobrym przeciwnikom.
Mecz skończył się zero zero. Mieliśmy swoje sytuacje. Po, po, po analizie wideo wynikało, że mieliśmy więcej tych sytuacji, daliśmy więcej strzałów. Przeciwnik może trochę więcej utrzymywał się przy piłce, ale taki był nasz pomysł na to spotkanie. Stworzyliśmy sobie więcej sytuacji. Szkoda, że nic nie wpadło, ale też było dużo pozytywnych akcentów. Zawodnicy, którzy wchodzili po kontuzji, fajnie Hebelek się pokazał, oddał fajny strzał w końcówce. Szkoda, że, że nie zakończył się bramką, także możemy optymistycznie patrzeć na kolejne mecze.
Drodzy Państwo, tyle Dawid Kubowicz. Piątkowy mecz o godzinie siedemnastej trzydzieści na obiekcie miejskim przy ulicy Hetmańskiej. Serdecznie zapraszamy. Dawid, dzięki, że byłeś razem z nami.
Dziękuję.